Słyszałeś już o IFL Polska, ale nie wiesz, czym się zajmujemy? Witaj. Nazywam się Zygmunt Karel. Fajnie, że wpadłeś. Jeśli jeszcze nie ściągnąłeś naszej całkowicie darmowej aplikacji mobilnej, to zachęcam, chwyć za swój smartfon i niezależnie czy korzystasz z Androida czy iPhone'a, znajdź ją wpisując IFL Polska. Zawiera ona ponad 1000 audycji oraz dedykowane konspekty, czyli studia biblijne, których znakiem firmowym jest takt, wiedza i bezpośredni styl oraz poczucie humoru jednego z najbardziej wpływowych pastorów i ewangelikalnych teologów XX i XXI wieku, doktora Chucka Swindolla. Są tam także materiały wideo, w tym videoblog pod tytułem Kolumna Zygmunta, w którym mierzymy się z trudnymi życiowymi pytaniami, na przykład dlaczego cierpimy, albo jak poradzić sobie z poczuciem osamotnienia. Znajdziesz tam także inspirujące artykuły dotyczące naszej więzi z Bogiem, Biblii, rodziny, wiary na co dzień, kształtowania charakteru i wielu innych aspektów życia chrześcijańskiego. Możesz nas słuchać gdzie chcesz, kiedy chcesz, niezależnie od sytuacji, w której jesteś. Pobierz tylko aplikację IFL Polska i dołącz do nas w przygodzie polegającej na samodzielnym, biblijnym myśleniu. Zapraszamy.